Jeśli należysz do osób, które cenią sobie sprawdzone inwestycje i ważna jest dla Ciebie ekologia oraz ochrona środowiska, w którym żyjemy, to mamy dla Ciebie wyjątkową propozycję.
Jesteśmy w okolicy miejscowości Nidzica na elektrowni wiatrowej Vestas V sześćdziesiąt sześć jeden przecinek siedemdziesiąt pięć megawata na osiemdziesięciu metrach.
Zapraszamy Cię do dołączenia w charakterze wspólnika do uruchomionej już elektrowni wiatrowej.
W tej chwili serwisanci dokonują przeglądu technicznego, aby potwierdzić jakość, bezawaryjność, stan techniczny tej turbiny, co wpływa na wartość tej inwestycji.
Elektrownia działa od pięciu lat, więc jej przewidywana produkcja nie jest tylko prognozą na podstawie Wind Study, lecz na podstawie realnie uzyskiwanych wyników. Spółka korzysta z systemu zielonych certyfikatów, co oznacza, że do każdej wyprodukowanej megawatogodziny będzie otrzymywała wsparcie finansowe jeszcze przez dziesięć lat. Zastosowana turbina to bardzo udany model największego na świecie producenta elektrowni wiatrowych Vestas V sześćdziesiąt sześć jeden przecinek siedemdziesiąt pięć megawata. Jej stan techniczny jest bardzo dobry ze względu na wzorowy nadzór i opiekę serwisową. Zapraszamy do inwestycji, w której stajesz się wspólnikiem w biznesie prowadzonym w formie spółki z o o, czyli współwłaścicielem jej majątku. W skład majątku spółki wchodzi nie tylko elektrownia wiatrowa, ale także infrastruktura towarzysząca, pozwolenia, koncesje, a przede wszystkim lokalizacja, której wartość jest tym większa, im trudniej jest pozyskać nowe miejsca do posadowienia wiatraków. Strategia regularnych repoweringów zakłada systematyczną wymianę maszyn na nowsze, wydajniejsze, jeśli będzie to możliwe wyższe, co kilkanaście lat. Decyzja o repoweringu będzie podyktowana opłacalnością takiego posunięcia, kiedy okaże się, że spółka może uzyskać atrakcyjne finansowanie na zakup nowej turbiny, dzięki której rata kredytu zostanie z nawiązką pokryta przez dużo wyższą produkcję. Alternatywą dla repoweringu jest dalsza eksploatacja maszyny. Okres eksploatacji dla tego typu elektrowni przewidziany jest na dwadzieścia pięć lat, jednak zdarzają się również takie, które działają nawet czterdzieści lat. Dodatkowo, prognozowane wzrosty cen energii w ciągu najbliższych dziesięciu lat mogą znacząco podnosić rentowność przedsięwzięcia, a co za tym idzie wartość spółki. Pozwala nam to prognozować wyższe stopy zwrotu w przyszłości, ale też możliwość odsprzedaży udziałów z zyskiem. Aby dowiedzieć się więcej na temat tego i innych naszych projektów wiatrowych, zapisz się na webinar na w w w kropka pracownia myślnik finansowa kropka p l.
Pracownia Finansowa. Inwestycje w realną wartość.